Okej, witam już w dziesiątym odcinku pograjmy w Dead Rising. Witam się z wami wasz Karolek dziewięćdziesiąt pięć. Cześć Stacy! A nie będę z tobą rozmawiał, szkoda czasu na takie rude piękności. <laughs> Idziemy dalej. Co w ostatnim odcinku robiliśmy? Uratowaliśmy sanitariusza, którym był Sven. Cześć Sven, nie mogę z tobą pogadać, szkoda. Dzięki za Zombrex, którego mam jeden więcej na wszelki wypadek, gdyby brakło mi za dwadzieścia cztery godziny. Także mamy spokój właściwie z Katie. I teraz lecimy... Nie no, pewnie tutaj. Lecimy wykonać misję Bombowe Miasto. Czy dobrze powiedziałem? Aha, stoper, oczywiście. Kurde. Cholipka. Cholipka. No właśnie, pobawię się w naśladowanie głosów na tym mikrofonie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Stoper włączony. Dobra, gdzie mnie doprowadzi strzałka? Nie mam pojęcia. Joni, wich, Jorzych, Jorzych nie przewidział tak, takowych, takowej sytuacji. A, to muszę w ogóle wrócić, tak? Dobrze. A poznajcie uczestników. Stawczo uczestnikom zanim zginą, tak? To może być ciekawe. Korci mnie, żeby tam pójść, ale nie. Robimy główne misje. Trudno, no nie w tym życiu się odegrasz, gościu. Bo pewnie będzie pisało, że właśnie zmarli twoi najlepsi przyjaciele. Trudno, nie mam przyjaciół. <laughs> Dobrze, dobrze. Mam nadzieję, że będę mógł dokonywać jakichś wyborów. Chwila, chwila. Nie ten przycisk. T. Zmienimy sobie na y, bombowe miasto. Dobrze, i teraz ciśniemy. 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 Czyli co, jednak muszę porozmawiać ze... Aha, czyli o dziesiątej Stacy wezmiemy do kryjówki, gdyby coś się stało. Czyli idziemy się odegrać tak naprawdę. No teraz co, będziemy wykonywać misje poboczne. A czak model do naśladowania. Casino America to jest też po drodze. Czyli Platinum Strip. Dobra. Dobra, smak smakuje jak kurczak. Cucina Donaci. Kusina zabrzmiało, pozdrawiam Wicka. <laughs> Facet w środku kucharza zagania ocalałych do restauracji. Dobrze, więc w takim razie miszcze, o ile zdążę tylko dobiec. Chociaż wiecie, ja właściwie jeszcze niczego nie zrobiłem. Nie mamy na to dużo czasu, więc ja sobie troszkę złamię zasady.
I zrobimy coś takiego. Odczytam grę. Tak, oszukuję, kantuję. Ale ze mnie Rumun, cygan. Ale nie cyganie was przynajmniej, że, że o, gra mi się zacięła, witam was ponownie i czasu tyle mi znowu przyszło. Po prostu wczytam jeszcze raz grę, żeby nie było spiny, są czwarte terminy, tak? I na spokojnie wykonamy misję Poznajcie uczestników, tylko muszę sobie ją zaznaczyć. Dobrze, misja zaznaczona, lecimy niczym. Kurczę, dwie minuty, ja w ogóle nie posunąłem się do przodu. Oj, Karolek. Tak, jeszcze przed chwilą właśnie weszłem na YouTube i przeczytałem komentarz, żeby połączyć pistolet na wodę z gwoździami. Nie mam pojęcia, od kogo był to komentarz, was jest tylu, że ja was wszystkich nie zapamiętuję, bardzo przepraszam. Stałych widzów pamiętam, no to jest oczywiste, że im, im częściej mnie oglądacie, tym częściej trafiam na wasze komentarze, tym bardziej us uswajam, oswajam sobie wasze niki w moim małym mózgu, wy, wy też mózgu. Mózgu. W mózgu. <laughs> Wy też pewnie na początku jak słyszeliście Karolek, to mówi, kurczę, gdzieś tam mi się kurde przewinęło przez tą moją wspaniałą, jakże szarmancką głowę, ale nie pamiętam gościa. No teraz mniej więcej jak oglądacie mój kanał, to znacie mnie na tyle, żeby wiedzieć, że a, Karolek to jest ten od Dead Risinga. O, Karolek to jest ten, co ma taki zwalony, w ogóle nas nie rozśmiesza, to jest ten ziemniak. Nie wiem, co o mnie myślicie tak naprawdę, no nikt z was nie pisze takich rzeczy. O! Znowu te zombiory. No przynajmniej już w innym stroju, także <laughs> nie będzie śmiechu. Pszczoła. Chlastu, chlastu. I co? Czy ona też zmutowała? Nie mówcie, że pszczoły zaczną mutować. Czemu ja mam tak krzywo kamerę? O, teraz chyba jest dobrze. Okej, czyli zombiakom odpadają głowy dzięki pszczołom, szerszeniom, bądź... O, mózgi poleciały, zniknęły, dobrze, dobrze, rewelacja. Dobrze, czyli wiem, czego się mogę spodziewać. Jakbym znalazł kiedyś jakąś... Tego, tego, młot. Nie, ja wezmę te najsilniejsze rzeczy. Młot, siekiera. Dobrze, dobrze. Przydałoby się od czasu do czasu właśnie nadepnąć na takową pszczołę. To byśmy mieli spokój, przynajmniej na jakiś czas z zombiakami. Jakby taką pszczołę zrobić takie kombo. Tutaj jest przecież tyle zombiaków. No spokojnie z dwieście trzydzieści zombiaków na całe centrum, na, na piętro się znajduje, więc jakby takie kombo zrobić. Chociaż nie wiem, może wybuchają tylko te w pobliżu. To jest akurat mało istotne, proszę mnie natychmiast zostawić. Dobrze, poradziłem sobie. Dobrze, chcecie walczyć, nie ma problemu. Dla mnie to... Ja was powyżynam i... Dobra, tysięczny zombiak dostaje stare słuchawki Karolka. Także bijcie się, bo jest o co. O stare słuchawki Karolka. Proszę mnie zostawić, tak jest. Swędzi mnie nosek, przepraszam, podrapię się. O, o, o. Dobra, już. Gdzie musimy się udać? Tam? Aż taki hektar? Dobrze.
Pan tutaj poskładał dwie panie, czyli masa jest, teraz można walić rzeźbę. Okej, pójdziemy, aha, wyjdziemy tamtędy. O, i tam myślę spotkamy naszego pierwszego tysięcznego zombiaka, bo ich jest tam sporo. Dlaczego mi tak swędzi nos? To jest niesamowite. Kawa? Tak. Dobrze, zapraszam państwa tutaj na wspólną zabawę. Chodźcie, chodźcie, pany i panie. Nie wygryzł mi się na szczęście. O, ależ piękne kombo. Dobrze, jeszcze tylko jakieś pięćdziesiąt, dokładnie pięćdziesiąt trzy. Dobrze, czekam, czekam. A ja czekam, czekam na was ciągle. Zombiaki me, zombiaki me. Dobrze, jeszcze tylko... Mm, zawsze byłem słaby z maty, dwudziestu siedmiu, ale mam jeszcze jeden młot. Nie ma problemu. Coraz mniej was zostało, miszcze. Miszcze, już umarte miszcze, nieżyjące. Jeszcze kilku, nie przejmujcie się. I tak znajdzie się miejsca na, dla mojego młota, dla każdego. W ogóle się nie przejmujcie. Dobrze, wykończę może siekierę. Jest zdecydowanie lepszy, ale gra mi się zacina, to mnie troszkę wkurza. Dobrze, kto będzie tysięcznym? Ktoś z nich. Jeden, dwa i to nie jest sprzedawca. A szkoda. I tysięcznym będzie kolejny gruby, który tym razem znowu wygra. Dobranoc. Królowa! Tak, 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 tak. Jakby to teraz zrobić? Chcę to przetestować. Uzyskano kartę combo. Broń drzewcowa. Miotła plus maczeta. Dobra, to najpierw trzeba znaleźć maczetę. Nice. Życie wzrosło do pięciu. O, cudownie. Teraz, a dobrze, spróbujemy na podstawie tych zombiaków tylko. Ile ich zginie? Wszyscy? stu trzynastu zabitych. Cudownie. Fajnie, czyli z jabłek będziemy mogli zdobywać y, królowe. Królowe. Dla mnie to jest zwykła, kurczę, szersze. Nie wiem, czy on jej pod spódnicę zagląda, że wie, że to królowa. Ach, Czaki, ty to jesteś, mówię ci, rozbójnik taki śmieszny, wędzo. Przecież ja nie zdążę na misję swoją. I co teraz? Zapomniałem się troszeczkę, rozwalając w niesamowity sposób szerszeniem oraz y, moim pięknym y, młotem zombiaki. I boję się, że nie zdążę teraz na misję. I co teraz? Hm. Czak rozchoruje się, jeśli wypije zbyt dużo alkoholu. Po co ja czytam te podpowiedzi, jakie je znam na pamięć? Bardzo mało, bardzo, ależ fest mało czasu zostało. Także czym prędzej pobiegnijmy. O, wspaniały manewr tutaj wymijający przy... Co to?
Grabie, nie chcę grabi. Dobrze, przeczytajmy sobie. Nie, nie, nie. Aha, doszła mi jakaś misja, raz ugryziony. Dobrze, dobrze. Nie, tego raz ugryzionego nie będę ratował, bo myślę, że nie ma sensu. Ale poznajcie uczestników. Czas mi mija i jestem w Platinum Strip, czyli bardzo niedaleko. Ale boję się, że nie zdążę. I to mogłoby mieć ogromny wpływ na naszą rozgrywkę, nieprawdaż, Chuck? Więc, więc prowadź mnie, gro, prowadź mnie przez świat zombiorów. Pan na wózku, znaczy pan obok wózka i pan już yy, bardziej obok wózka. Pan też, który się na mnie rzucał, powalił. Ale ktoś krzyknął. No dobrze, biegnę, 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 biegnę. Mam nadzieję, że zdążę. Zdążę, zdążę, zdążę. Zdążę, zdążę. Ciągle prosto. Boże, to miasto jest ogromne! Jest takie duże, że zaraz się w nim zgubię. Tyle zombiaków. Jakby tutaj królową rzucić, to jest... To jest... Tyn, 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 tyryryn, tyn, tyn, tyn. Opona? Nie, myślałem. Kosz rozwalony. Boję się, że nie zdążę. Czaki. Czaki biegiem. Dobrze, zeskoczę z tych słów. Dobrze, dobrze. Tam widzę motor i to może... Jak ja... O, jesteśmy. Zobaczymy, czy się odegramy. Siema, zapuściłem brodę, co tam? W dwa dni. Fortune City. Okej. To właściwie ja się chcę odegrać, bo to ja miałem drugie miejsce.
Oh, well, looky here. If it ain't little Chucky Queen.
Mimo apokalipsy on sobie swobodnie podąża na swoim motorze.
Can't get enough of me yet? Come back for my autograph? Oh, I bet you just get rock hard thinking about me tonight, don't you, Chucky?
Bardziej y, y, zyskuje wątłość swojej pałki.
You come to throw your panties at me? <laughs> Whatever, buddy.
Mogłem zostać w sukience, wyglądałoby to bardziej komicznie.
Look, I can take you to the bunker where it's safe. Bunker? Where it's safe?
Dobra, no to zginiesz.
Man, you are a pussy, aren't you? I used to follow you when you did motocross.
Nie lubię takich ludzi, naprawdę.
But look at you now. You're a broken man. You just don't got it anymore, do you?
Mogę ci wypalić brodę jak chcesz, albo puszczę ci moją.
What's your problem?
<laughs> What's your problem, powiedział gościu w zimowej czapce.
You're such a chump, Chuck. Hey! Over here! I'll race you for 'em.
No nie gadaj, że go roz...
What are you doing? That wasn't a zombie.
Ale combo.
Yeah, no shit, Chuck. Twice the points. Harder to hit because they move around so much.
Tak właśnie kończą ludzie, którzy nie wychodzą na dwór.
Bastards. You're crazy. This isn't a game.
Wyjdźcie czasem. To dobrze wam zrobi.
You're right about that.
Ja wychodzę. Czasem.
That was just practice.
Dobra, dawaj mi go na solówę.
Now, it's a game.
Babe.
Terror is reality, baby, for real.
<laughs>
Dobrze.
Live in Fortune City! <laughs>
Dobrze.
I've always wanted to take you down, chump.
Dobrze.
But you need some wheels, Chucky.
Dobrze. Dostaliśmy motorek. Wspaniale. Wsiadaj, nie pierdziel.
Don't keep me waiting.
Don't keep me waiting, don't keep me shut up and drive. Dobra, dawaj na motorek, Chucky. Nie mam czasu. Baby, baby, gimme, gimme. Dawaj, Chucky. Ratowanie ocalałych da ci dużo. Po co ja to czytam? Carlos nie żyje, nieważne, ale co? Mamy klucz do motoru.
Let's ride.
Jeszcze muszę to dopracować, ale... Noż ty, gdzie mi pani tam siurdola obgryza?
Gear up.
Nie mam pojęcia, gdzie on jest, ale mam motor. Nie wiem, czy mogłem go uratować. Dobrze, trochę ich mogę powybijać przynajmniej. Silver Strip. Poznamy troszkę lepiej okolice dzięki temu motorowi. Przepraszam, że tak nic nie mówię, ale troszeczkę się skupiam, nie da się ukryć. Troszkę zarzuca tym motorem. O, ale tutaj gromada zombiorów. Więcej was matka nie miała, co? Ja tu szybko powbijam sobie levele. Jakieś nowe centrum handlowe, Yucatan. Dobrze. Dobrze, pozabijamy was troszkę więcej. Przyda się, przyda. Ten poziom. Ale latają niesamowicie. Dobrze. Dobrze, może teraz ta strona. Ech. Lewa strona, jak się bawicie. Oj, chyba rozwala mi się motor, nie jestem pewien. Albo kończy się paliwo, no nie mam pojęcia. Dobrze, nie, nie mam pojęcia, jak mogłem tamtemu typowi pomóc, czy w ogóle mogłem pomóc. Ale coś w każdym razie miałem rozwalać. Pewnie zombiaki. No i co? I zginie, ale mam klucz do motoru, więc tak naprawdę nic złego się nie stało. Także go nie... I teraz właśnie go tu widziałem. Nie wiem, czy muszę z nim walczyć. Albo chodzi o to, żeby jeździć tak długo, aż...
Dobrze, dobrze, no i co tu się dzieje ciekawego? Ciągłe rozwalanie zombiaków. Ja przepraszam, naprawdę, że tak nic nie mówię, aż normalnie nie jestem so, ale... Właśnie, rozwalił się motor. I co teraz? Kwiat na głowę.
Afraid to fight a real champion? Terror is reality, baby!
Kurde. Cholera. Będzie problem, gdyż zgubiłem tutaj gdzieś mój baseball, którego już pewnie nie odzyskam. No i nie mam czy... czym go rozwalić i teraz mnie zje.
Eat that, chump! Afraid you'll lose?
Tak, czyli to jest misja bardzo ciężka.
You can't handle this!
Muszę na niego uważać. Żeby te zombiaki go zjadły. Życzę ci tego gnoju. Dobrze, dobrze, a ja zginę. Zginąłem. Niefortunna śmierć. A, czyli po prostu to... Kurde, tyle zombiaków wyrżnąłem. I co teraz? Muszę to, to wczytać. Szkoda. Bardzo szkoda. Musiałbym tam jeszcze raz dobiec. Dobra. Ym, sorry, że to będzie dosyć krótki odcinek, szesnastominutowy. Postaram się y, obydwa jednego dnia wrzucić, jeśli tylko będzie taka możliwość. Natomiast yy, następny odcinek zaczniemy już od tamtej misji, od wykonywania jeszcze raz tamtej misji, poznajcie uczestników. Czyli rozpierdzielimy tego typa, bo po prostu nie wytrzymam. Albo jeszcze to przemyślę. Tyle na dziś mojego nagrywania. Biorę się za również moje y, życiowe typowo sprawy. Czyli walnę kupę i tak dalej. <laughs> Trzymajcie się. Na razie. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa, miszcze.